Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na nasz trening przed nauką czytania i pisania. I tak jak zawsze Wam powtarzam, każdy trening powinien rozpocząć się rozgrzewką. Moi drodzy, ostatnio bawiliśmy się, poznawaliśmy głoskę O i wykonywaliśmy różne ćwiczenia związane z tą głoską O. W pewnym momencie, pod koniec naszych ćwiczeń, pokazałam Wam, jak wygląda symbol graficzny naszej głoski, czyli jak wygląda litera O. I dzisiaj chciałabym, żebyśmy sobie króciutko, właśnie w czasie tej rozgrzewki, powtórzyli, jak wygląda nasze O, a potem przejdziemy do kolejnych ćwiczeń. Jeżeli jesteście gotowi, to startujemy. Moi drodzy, na początek chciałam Wam pokazać dwie litery. Popatrzcie, czy wśród tych liter znajduje się nasza litera O? Zapewne mówicie, że nie i słusznie, bo tutaj nie ma litery O. Jeżeli pamiętacie z przedszkola, mamy tutaj literę A oraz literę B. A więc nie ma tutaj naszej litery O. A teraz kolejne dwie litery. Może tutaj ukryło się O. Zobaczcie. Jeżeli tym razem mówicie, że jest tutaj O, to bardzo dobrze. Tak, która z tych dwóch liter jest literą O? Oczywiście to ta litera, to jest litera O. Natomiast ta druga, jeżeli pamiętacie z przedszkola, jeżeli widzieliście już kiedyś wcześniej tę literę, to jest to litera M. Moi drodzy, no i dzisiaj, jeszcze w czasie naszej rozgrzewki, spróbujemy pobawić się w wysłuchiwanie naszej głoski O. Będziemy ćwiczyć, będziemy głoskować. Uwaga, przygotowałam tutaj kilka rzeczy, przedmiotów, w których mogę Wam już powiedzieć, mieszka głoska O, czyli nie musicie zgadywać, czy jest, czy jej tutaj nie ma, bo ona tutaj jest. Ale starajmy się teraz znaleźć, gdzie ta głoska O mieszka, czy jest na początku naszego słowa, w środku słowa, czy na końcu. No i za chwilę będziemy głoskować. Uwaga! Mamy taki przedmiot, doskonale Wam znany. Ja już ostatnio mówiłam, że go schowam, bo przecież jesień nadchodzi, no ale jeszcze nie schowałam. To są okulary. Uwaga! Czy w słowie okulary mieszka O? Nie musimy zgadywać, bo wiemy, że tak. Oczywiście spróbujmy zgadnąć, gdzie mieszka O. Pogłoskujmy to słowo. O, K, U, L, A, R, Y. 7 głosek i na samym początku mieszka nasza głoska O, której właśnie szukamy. Uwaga, kolejny przedmiot.
Proszę bardzo, ciach, ciach, bardzo ostre i bardzo przydatne w domu, w szkole, czasami nawet w przedszkolu. To są nożyczki. Uwaga, wiemy, że na pewno w słowie nożyczki mieszka O, tylko gdzie? Uwaga, zgadujemy. Będziemy teraz pięknie głoskować. N, O, Ż, Y, Cz, K, I. Na drugiej pozycji, jeżeli dobrze pamiętam, tak, na drugiej pozycji mieszka głoska O. W słowie nożyczki. A teraz łatwe słowo. Popatrzcie, taki fajny notes ze Spidermanem. W nim też mieszka O, tylko gdzie? Pogłoskujmy to słowo notes. N, O, T, E, S. W tym słowie też na drugiej pozycji mieszka O. Bardzo przydatny notes, przydatny w szkole i w ogóle w domu też się często przydaje. Kolejny przedmiot, bardzo kolorowy, też przydatny w szkole i w przedszkolu i w domu. Można zapisywać różne rzeczy nim. To jest długopis. Sprawdźmy, gdzie mieszka O w tym słowie. D, Ł, U, G, O, P, I, S. No właśnie, w środku. O mieszka w środku tego słowa. A więc mamy kolejne słowo. No i jeszcze jeden przedmiot, ale właściwie nie wiem, co to jest. Może wy wiecie. Zobaczcie, bardzo się błyszczy, można zajączki nim puszczać. Co to może być? Spróbuję. O, to się chyba otwiera gdzieś tu. Kochani, to jest lusterko. Tak, lusterko, bardzo przydatny przedmiot. Każda elegantka lubi mieć lusterko w swojej torebeczce. Wobec tego pogłoskujmy. Wiemy, że o tutaj też mieszka, tylko gdzie? Uwaga! L, U, S, T, E, R, K, O. Na samym końcu mieszka O. Moi drodzy, rozgrzewka za nami. Powtórzyliśmy głoskę O. Wiemy już, jak wygląda. Odróżniamy ją spośród innych liter. Wobec tego możemy przejść teraz do kolejnego ćwiczenia. Słuchajcie, jestem otoczona zabawkami. Nawet nie widzicie ich, bo specjalnie tak ustawiłam kamerę, żebyście nie widzieli moich zabawek. Natomiast widzicie jedną z nich. To jest kolejna moja przytulanka, bardzo mięciutka i przyjemna. Jest to małpka. Moi drodzy, spróbujmy sprawdzić, bo dzisiejsza głoska, której szukamy i którą będziemy wysłuchiwać, to będzie głoska M. Będziemy starali się wyszukać ją w słowach. Czy w nazwie mojej przytulanki małpka jest głoska M? Sprawdźmy to. Małpka. Uważnie posłuchajcie. Małpka.
Tak, moi drodzy, oczywiście, że tak. Jako pierwsza głoska jest to głoska M. Małpka. Słyszymy wyraźnie na początku. A może sprawdźmy, co jeszcze mieszka w tym słowie? Umiecie pogłoskować razem ze mną? No jasne. M, A, Ł, P, K, A, małpka, małpka. Super małpka, prawda? Na początku tego słowa mieszka M. A teraz sprawdźmy inne zabawki. Mam jeszcze tutaj taką fajną żabę. Zielona, też bardzo mięciutka i przyjemna. Fajne takie wyłupiaste oczy. Czy w słowie żaba mieszka głoska M? Czy jesteśmy gotowi, żeby to sprawdzić? Wsłuchujemy się w to słowo żaba. No jak tam, żabko? Jest w tobie, w twojej nazwie M? Jak ona na mnie dziwnie patrzy. Chyba śmieje się ze mnie, tak podejrzewam. A wy jak myślicie, jest M w słowie żaba? Oczywiście, że nie. Ż, A, B, A. Niestety nie ma żadnej głoski M. Wobec tego, żabko, przykro mi, ale nie tym razem. Tym razem nam się nie przydasz. Sprawdźmy inną zabawkę. Być może znacie tę zabawkę. To jest taka tańcząca lama. Tak. O! Świetna, ale teraz nie będziesz nam już przeszkadzać. Sprawdźmy, czy w słowie lama mieszka my. A jeżeli tak, to gdzie? Uwaga. Lama. Wsłuchujemy się w to słowo. Lama. Oczywiście. Wyraźnie słyszę. Tylko gdzie? L, A, M, A, lama. W środku, no prawie że pod koniec tego słowa, prawda? Mieszka głoska M. Świetnie wysłuchaliśmy ją. Sprawdźmy, czy jeszcze uda nam się coś znaleźć. Mam tutaj jeszcze jedną taką przytulankę. Nie wiem, czy nam się przyda dzisiaj. To jest słoń. Czy w tym słowie mieszka m? W słowie słoń słuchamy wyraźnie. Słoń. Chyba nie. Chyba nie. Jeszcze raz posłuchajmy. Słoń. No nie, w tym słowie wyraźnie nie ma głoski my. W takim razie jakie inne głoski słyszymy? S, Ł, O, N. Nie mamy. Odkładamy. W takim razie, uwaga, uwaga, a to, czy wiecie, co to jest? To jest taka maseczka na oczy, żeby założyć sobie przed spaniem. Jak ktoś nie lubi spać na przykład, gdy jest jasno w pokoju, gdzieś tam światło latarni ulicznej świeci. Nie lubimy tego, bo wtedy nie umiemy odpocząć, więc zakładamy sobie maskę na oczy. Czy w słowie maska mieszka Głoska my? Zastanawiam się nad tym właśnie. Może wy mi pomożecie? Maska. Czy słychać my? My, A, S, K, A. Moi drodzy, oczywiście na początku słychać wyraźnie głoskę my. Zostało mi jeszcze kilka przedmiotów. Uwaga! Może wiecie, co to jest? No nie, kogo ja pytam? Oczywiście, że wy wiecie, co to jest. Co prawda jest ten przedmiot czerwony, my jesteśmy przyzwyczajeni do innych kolorów, ale doskonale znana nam myszka. Taka myszka komputerowa. Czy w słowie myszka mieszka my, głoska my? Oczywiście, że tak. Sprawdźmy gdzie. M, Y, Sz, K, A. Jeszcze raz. M, Y, Sz, K, A. Oczywiście na początku mieszka głoska my. I jeszcze, słuchajcie, mamy tutaj kilka przedmiotów. Coś pięknego, zobaczcie. Tęczowy, kolorowy motyl. Taki motyl, zabawka, wy doskonale znacie, to jest pop-it, tak? Do naciskania, taka zabawka odstresująca. Można tutaj świetnie się bawić, na przykład na wyścigi, kto prędzej wszystkie rzędy poprzeciska na drugą stronę. Świetna zabawka, taki wielki motyl. Czy w nazwie tej zabawki mieszka my? Sprawdźmy. Motyl. M, O, T, Y, L. Motyl. Oczywiście znowu na początku mieszka my. W wielu słowach mieszka na początku my. A teraz sprawdźmy jeszcze kolejny przedmiot. To chyba coś dla chłopaków, ale niekoniecznie. Piękny model. Zobaczcie, jaki motor, widzicie? Piękny motor. Czy w słowie motor mieszka m? Sprawdźmy. M, O, T, O, R. Oczywiście znowu na początku tego słowa mieszka głoska m. I na koniec proponuję Wam jeszcze chwila wspomnień z wakacji. Pamiętacie? Myśmy byli w Krasiejowie i przywieźliśmy sobie wspaniałą pamiątkę, magnes. Taki magnes na lodówkę, żeby przez cały rok pamiętać o tym, że w wakacje byliśmy, odwiedziliśmy to świetne miejsce. Nieważne, że tu jest napis Krasiejów, liczy się, że ten przedmiot to magnes. Czy w słowie magnes mieszka m? Sprawdźmy. Posłuchajmy jeszcze raz. Magnes, magnes, M, A, G, N, E, S. Oczywiście i znowu na początku. No popatrzcie, same słowa, w których m mieszka na początku. Świetnie. Kochani, w takim razie teraz sprawdźmy, czy potrafimy rozszyfrować modele dźwiękowe naszych niektórych wyrazów. Uwaga! Mam tutaj, zobaczcie, dwa modele. Wezmę sobie może tak. Wezmę tego pięknego motyla.
I przyłożę dwa modele dźwiękowe. Czy widzicie wyraźnie? Zobaczcie pierwszy model. Zwróćcie uwagę, że O zostało już wpisane w tych modelach, widzicie? Bo przecież O już znamy. Jeden model i drugi. Który model pokazuje nam słowo motyl? Popatrzcie, motyl. Motyl. Czy którykolwiek model pasuje? Sprawdźmy. Popatrzcie, co prawda pierwszy model ma na początku zakolorowaną głoskę, a wy wiecie, że my zawsze kolorujemy tę głoskę, którą omawiamy, czyli nasze my, dzisiaj w kolorze niebieskim, zaraz powiem dlaczego, czyli jest niebieskie m, potem jest O, to by pasowało, ale reszta nie pasuje. A kolejny model, zobaczcie, na początku nie ma m, tylko jest w środku. Ojej, żaden model nie pasuje. Do słowa motyl może pasuje ten model. Popatrzmy. M, O, T, Y, L. M, O, T, Y, L. Motyl. Idealnie pasuje. Na początku nasza głoska. Ciekawe, czemu dzisiaj jest niebieska. Później czerwone O już wpisane do naszego modelu. To pasuje do słowa motyl. No dobrze, taka była zagadka bardzo tajemnicza. A teraz słuchajcie, który model będzie pasował do naszego modelu. Mamy motor i teraz, który model? Czy ten? Popatrzcie. Jeżeli tak, to znaczy, że my mieszkałoby w środku. A w słowie motor, gdzie mieszkamy? Mieszka na początku, a O jest na drugiej pozycji i nie tylko. Oho, już wiem. Zobaczcie, czy to czasami nie jest ten model? Sprawdźmy. M, O, T, O, R. Motor. Doskonale. To jest model dźwiękowy naszego słowa motor. Udało nam się rozszyfrować. Kochani, a jak wygląda nasza litera M? Bo jako głoska my ją już doskonale poznaliśmy, potrafimy ją wysłuchać, ale jak ona wygląda jako litera? Pokażę Wam. To jest narysowana przeze mnie, napisana litera M, taka powiedzmy drukowana. I zobaczcie, ona znowu jest niebieska. Zakolorowałam ją w kolorze niebieskim. Czy wiecie dlaczego?
Być może już w waszych klasach, w szkołach wiszą kolorowe litery. Na pewno jest już litera O, która jest w kolorze czerwonym. Pamiętacie, myśmy ustalili, że na czerwono oznaczane są samogłoski. Pamiętacie, to te głoski, które do wymówienia ich nie potrzebują żadnej pomocy. I tak, O, poznamy również A, E, I i jeszcze inne. To są samogłoski. Możemy je mówić bardzo długo, wymawiać, jak długo chcemy, jak długo wystarczy nam oddechu. Natomiast nasze M nie da się go wymówić długo. Chciałabym M, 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 nie da rady, M, koniec. Żeby wymówić ją długo, potrzebowałabym kogoś do pomocy. I wtedy na pomoc przychodzą samogłoski. I mogę powiedzieć M, M, ale potrzebowałam samogłoski E, żeby wymówić dłużej tę głoskę M. Albo niektórzy mówią, to jest my, my, ale wyraźnie słychać, że po tym my słyszymy y, samogłoskę y. Wobec tego to jest spółgłoska. Spółgłoska, bo potrzebuje współtowarzysza, żeby można było ją dłużej wymówić. Kochani, nasze m wygląda tak, a teraz na koniec krótkie ćwiczenie. Mam tutaj taką małą literkę M, to znaczy małą wielkościowo. Popatrzcie, niewielkich rozmiarów i mam nasze O. I zobaczcie, mogę sobie przeczytać teraz, co mi powstało. O, M, O, M, O, M. Co słyszymy? Om, om, O, M. Tworzy om. A teraz przestawimy te dwie litery i mamy M, O, M, O, Mo. Wyszła nam sylaba mo. Kochani, i gdy zawsze Wam mówię przy okazji treningu, że to jest trening przed nauką czytania i pisania, to tak naprawdę mogę już powiedzieć, że to jest trening czytania i pisania, bo my już powoli, powoli zaczynamy doskonalić te umiejętności. Kochani, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobały Wam się dzisiejsze zabawy, no i moje zabawki, których tutaj naprawdę sporo zgromadziłam. Spotkamy się na kolejnym naszym treningu już niebawem. Trzymajcie się. Cześć!